Wszystkim. Dzisiaj będziemy rozcinać różne fidget toysy. A szczególnie będzie na koniec główny. Na razie będą tylko dwa, ale jeśli chcecie part 2, no to zrobię. Bo ja mam ich bardzo dużo. W sumie sami widzieliście. No, nie wiem, czy widzieliście to. Nie, chyba tego nie widzieliście, ale ja mam ich mega dużo. I po prostu chciałam je porozcinać, bo się tak mega zastanawiałam, co tam jest. No a więc już powoli będziemy rozcinać je sobie. Jak ja się w ogóle cieszę. No. Mam coś takiego. Tam były kolorowe piłeczki, ale już to rozcięłam, bo no tak to wygląda, ale jeszcze tam trochę zostało, więc ło. Ło, ojej. Poczekajcie, zrobię tak, żebyście mogli mnie widzieć. A no, zapomniałam jeszcze wam pokazać, to będzie główną nagrodą. No i ogólnie będziemy, tak, będziemy, tak, właśnie będziemy to rozcinać. I no, jeśli chcecie ten part 2, no to po prostu piszcie w komentarzach, ja postaram je włączyć. Nie wiem, czy mi się włączą, no ale ja postaram je włączyć, bo zawsze mam wyłączone, nie? No, a więc to będzie główne. I ja nie wiem, czy tam jest jakiś slime, bo to jest mega jakiś slime. Nie wiem, czy tam będzie jakiś slime, bo to jest mega ekstra. No, a więc teraz już zapraszam Was do oglądania. Okej, dobra, no więc gdzie to jest? Nie wiem, czy one się... Może jeszcze je trochę przetniemy. Widziałam taki odcinek właśnie u Nadii. Nie wiem, może kojarzycie Nadię. No Nadia. Tak, na YouTube wpiszcie sobie Nadia. Może obejrzy ten film. Mam nadzieję, że tak. Też przecinała właśnie gniotki, to było 3 lata temu. Też przecinała takie właśnie fidget toysy i gniotki. No po prostu mi się to spodobało, więc też zaczęłam. Więc też to zrobię. W ogóle dużo youtuberów tak robiło. Okej, tutaj mamy takie Orbeez kuleczki. Mega obślizgłe, ale fajne. No i wypadło. Ale ej, trochę to jest bardzo klejące ta woda od tych Orbisów. Nie wiem, bo zawsze nie były takie klejące, no ale nie wiem, o co chodzi. Dobra, teraz to wrzucę, znaczy no, włożę sobie gdzieś i będziemy tego. No, a więc poczekajcie chwilkę.
Okej, już wyczyszczone. No to jeszcze od tych orbisów są jakieś te. No ale mam chociaż czystą miskę. Znaczy, no nie czystą, no ale <coughs> Jezu, mam trochę kaszel. A więc teraz będziemy to sobie rozcinać. Ja się tak trochę boję, bo nigdy tego nie rozcinam. Mam ich trzy. Mogę nawet pokazać. Mam ich trzy. Ja po prostu wybrałam tego, bo on jest najbardziej tutaj, bardziej mają taką fajną twarz, a on ma taką i trochę jest taki dziwny, a ja wolę bardziej te kolory. No i po prostu fajniejsze są. No, a więc wybrałam tego. No, dobra. Więc teraz to rozcinamy, bo naprawdę jestem mega tego ciekawa. Okej, okej. Ej, co tam jest? O nie! Co to jest? Co to jest? To jest jakiś mega mocny klej. Ja. Ej, może tam tego nie będę przelewała. Może tam tego nie będę przelewała. To jest taki mocny klej, że już mi się palec skleił. Poczekajcie, idę go umyć szybko. Dobra, ogólnie dowiedziałam się, co to jest. To jest taki slime po prostu. Tylko że on jest mega lepiący. Taki się mega klei. On naprawdę... Proszę uważać na to. Nie rozcinajcie tych aksolotów. O nie. O kurde. O kurde. Ej, idę to zmyć. O kurde. Przypał. Przypał. Może to do tego, żeby na biurko się... O kurde. Poczekajcie, za chwilę wracam. Dobra, na pewno będzie part 2, ale słuchajcie. Nie rozcinajcie tych gniotków. Takie, co mają jakby takie konsystencje slime'owe. Ja myślałam, że tam będzie w środku slime. Ale to jakiś... Nie wiem, o co z tym chodziło. Naprawdę, proszę was, nie rozcinajcie tego pod żadnym pozorem. Nawet jak jeśli chcecie sobie zrobić jakąś krzywdę. No, po prostu to było naprawdę mocne. To było tak klejące, że to by się dom przyczepił na chmurze. To było takie klejące, że ja bym się przyczepiła do ściany, jakbym tu sobie przykleiła. Naprawdę, proszę, nie rozcinajcie, bo naprawdę to jest, no. A to już koniec na odcinka tego. Życzę wam miłego dnia lub miłej nocy. Nie wiem, kiedy to oglądacie, ale ja mam dzień. No, a więc bye.